Witam wszystkich. Ciąg dalszy przygotowań łazienki wtórnej. Słuchajcie, taki myk jest. <clears throat> Ten wymiar będzie łapany od tej ściany, więc ta ściana musi być zrobiona na gotowo, żeby było wiadomo, jaki tu zrobić wymiar. I ten wymiar też będzie łapany od gotowej tej ściany, więc ta ściana musi być na gotowo i dopiero będziemy łapać ten wymiar, który ma tu być. Więc jakby te dwie pierwsze ściany są kluczowe. E, dzisiaj zajmę się prądem, ale e, taki mam plan, bo wiecie, tu zostało wszystko zbite, wszystko ładnie, pięknie. E, tylko że, poczekajcie, gdzie to jest. Tylko że tak jak tu zostały jakieś jeszcze ślady kleju, o tutaj. Więc trzeba to wszystko poskrobać do żywego betonu, powywalać te kołki, skropić to wodą do momentu wyschnięcia i zagruntować, bo tu nie będzie płytek, tu będzie tynk. Zagruntować, więc to wszystko sobie zrobię jakby na początku, przygotuję sobie te doły do obróbki i zajmę się potem prądem. I taką ciekawostkę Wam pokażę, jeżeli chodzi o prąd. Ciekawostka, nie wiem, czy to dobre słowo. Oczywiście to jest starego typu instalacja. Mm, miałem taki... Czekajcie, kurwa, ręka nie wlazł w ten próg pusty. Eee, I tutaj taki myk jest. Jeszcze wezmę kombinerki, gdzieś tu były. Przewody są starego typu. I teraz zobaczcie, jak one są zrobione. Nie wiem, czy to będzie widać. Eee, zrobione są na skrętkę, bez izolacji, po prostu są oddzielone od siebie dalej, żeby się nie dotknęły, broń Boże. Ja to wyciągnę, bo to jest pod prądem. O. Tak się kiedyś robiło roboty. Po co to izolować? E, I teraz jest taki myk, że majster musi to rozplątać i puścić nową instalację. E, będę chciał ją puścić W tych tunelach, które są fabryczne. Zobaczymy, czy mi się to uda. Czyli przewinę ją. Myślę, że te piony się uda. Najbardziej się boję o to, że tu się nie uda. Tam przewinąć przez tę tą odległość. Najgorzej się boję, że mi się nie uda. Jeżeli by mi się udało to przewinąć aż dotąd, to tu mam coś podkute, coś jeszcze podbiorę i schowam ten kabel. Jeżeli się okaże, że się nie uda, no to musimy kabel puścić wierzchem. Wierzchem albo zobaczę, może tym tunelem go puszczę. Coś muszę tu wykombinować, bo im bardziej będzie mi kabel odstawał od ściany, tym więcej muszę tu narzucić tynku. Aczkolwiek i tak coś tam muszę narzucić, bo tu będzie takie zakończenie jeszcze trochę inne, później Wam pokażę. Bo to fabrycznie można zakończyć w taki sposób. I inaczej się teoretycznie nie da i to jest tak trochę słabo. I majster chciałby tu zrobić tak po swojemu, że tak powiem. Więc zobaczymy, ale przygotuję sobie to, zagruntuję, żeby sobie ten grunt sechł i to wszystko się działo i dopiero wezmę się za ten prąd. Niektórzy z Was pewnie zadadzą, zadadzą sobie pytanie, po co to przewijać i robić nowe przewody i takie tam, jak można podłączyć się pod to, co jest i po prostu poprzedłużać tam o tyle, o ile trzeba i też będzie dobrze. Powiem Wam taką ciekawostkę. Miałem taką historię, znajomy zadzwonił, że zaczęła się palić skrzynka elektryczna, czyli ta z bezpiecznikami, u jego córki w mieszkaniu i żeby, czy nie mógłbym podjechać, zobaczyć, o co tam chodzi, i coś w gniazdku się zaczęło też e, tlić i takie tam. No i pojechałem tam i e, okazało się, że dziewczyna kupiła sobie jakąś super, hiper suszarkę do włosów. E, nie wiem, jaką moc miała ta suszarka, ale w momencie, kiedy jej zaczęła używać, te przewody starego typu po prostu się potopiły, pozgrzewały. Jak wyciągnąłem gniazdko z puszki, to w środku była jedna wielka kula plastiku. Tak dostało temperatury do tego stopnia, że w skrzynce wszystkie przewody się też potopiły razem z bezpiecznikami. I teraz tak, jaki jest myk? Tu jest remont łazienki. Oczywiście tu mamy taki myk, że tu, gdzie będą przewody, nie ma płytek, więc powiedzmy, można by było do tego kiedyś wrócić, naprawić ściany i takie tam. Ale przy robieniu E, tak łazienki, czyli wypieprzeniu wszystkiego do zera i zostawienie samego starego prądu, to jest po prostu grzech. E, znaczy grzech. No, dla mnie to jest niedopuszczalne i, i koniec dyskusji. Więc kable muszą być puszczone nowe. I teraz jaki jest myk, to mam chyba puszkę główną, więc e, w tej puszce zostawię koniec nowych kabli, że w razie czego by się coś zadziało, to zostaje prze, przeładowanie kabla przez przedpokój do bezpieczników i ewentualnie od bezpieczników na klatkę, żeby już nie ingerować w tą łazienkę, tylko mieć to wszystko już nowe w puszce. Więc ja tak robię i nie wyobrażam sobie pozostawienia tego starego i tyle, no. Także tak. Dobra, słuchajcie, z prądem jest taki temat, że tu mam oświetlenie. Tylko i wyłącznie oświetlenie, więc e, zostaje, bo tu jest tak, oświetlenie łazienki plus przełącznik, plus oświetlenie przedpokoju, plus oświetlenie W C. To wszystko jest w tej puszce. E, zostaje główne, które przychodzi nam od bezpieczników i zostaje przedpokój i W C. Do łazienki wszystko wywalam i robię nowe. E, tutaj przewinę ten kabel, natomiast tutaj nie mam jak tego przewinąć, nie wiem jak to jest zrobione. Myślę, że idą wszystkie przewody w jednym tym peszlu, więc nie będę wyciągał, bo nie jestem w stanie tam się dogrzebać do tamtego. Więc już kabel na łazienkę puścimy po ścianie. E, tu przewinąłem od gniazdka, tu jest druga puszka, gdzie jest mm, zasilanie gniazdkowe. Tu przewinąłem do gniazdka, reszta pójdzie już sobie tamtemu. I teraz taki myk jest, muszę powiercić na spinki. Ta ścianka nie wiem ile ma, sześć centymetrów. Bateria padła, więc ta ścianka ma pięć sześć centymetrów i nie wiercimy z tamtej strony, tylko robimy dziury na wylot z tej strony sobie, na spinki. I z tamtej strony pakujemy spinki. I czemu tak? Bo jak będziemy wiercić z tamtej strony, to gwarantuję Wam, że to wszystko spadnie. Ten tynk. Natomiast jak powiercimy z tej strony, to poodłupuje nam się ewentualnie beton z tamtej strony. Powkładamy spinki z kablami i po prostu te dziury poszpachluję później przed malowaniem przedpokoju, bo nie chce mi się tego tynkować, a jestem na sto procent pewny, że jakbym robił to z tamtej strony, że to wszystko zleci. Więc tak to ogarnę. Tutaj mam taki myk, bo nie wiem jak ten kabel tu idzie, ale chyba po tamtej stronie do przełącznika. Będę musiał to spiąć, żeby się świeciło, jak będę wiercił, żebym wiedział, czy się władowałem, czy nie. I przepuszczę to już w tamtej ścianie, ale ten kabel muszę puścić po wierzchu tutaj, po tej betonowej ścianie, więc ja to ogarnę i będę robił dalej.
I to po wierceniu mniej więcej wygląda tak, poodparzało. I gwarantuję Wam, że jakbyśmy to zrobili z tej strony, to tamte odparzenia by były większe i po prostu tamta część tynku by nam odleciała na milion procent. Więc rozwijam kable i będziemy kombinować dalej. Łazienka wtórna, ciąg dalszy. I teraz słuchajcie majstry, ta ściana już jest zaknaufowana, jest wklejona siatka. I właśnie po to to było czyszczone, żeby nie było żadnych gruzów, żeby osiągnąć taką płaszczyznę, że tak powiem. Nie wybrzuszona jest nigdzie nic z tych rzeczy. Na pierwszy raz siatka wklejona, na drugi raz zaciągniemy. No i później zajmiemy się już gładzią. Ja takie rzeczy naciągam na dwa razy niestety. Knaufem lub stety. Tu mamy przygotowane już coś pod grzejnik. I tu mi wyszedł takie, taka akcja ze światłem mi wyszła, że według moich wyliczeń na oko, że tak powiem, ta lampa będzie wchodziła jakby w przestrzeń prysznica. Więc muszę ją przesunąć gdzieś tu, może, muszę to wyliczyć, nie wiem, ale gdzieś tu. I ten przewód jest tylko oświetleniowy, prądowy do światła. I zastanawiam się, czy go nie chlasnąć tu sufitem e, tego kawałka, żeby go nie ciągnąć naokoło. Ale myk jest taki, że w takim budownictwie, e, jeżeli kabel szedł po stropie żywym, to tynk był zrobiony po prostu, że przy tym kablu była górka i sfazowane to było do zera. I teraz jest pytanie, czy będę miał tyle miejsca, żeby schować ten kabel bez rycia z tego stropu, czyli powierzchu, czy nie będę miał tyle miejsca. Tu kabel już mam jakiś, znaczy ten co teraz jest, więc jak go bym wyrwał, to na pewno do momentu tej lampy miejsce będzie. A tutaj nie wiem, ale to się okaże. Więc muszę to wyliczyć i przenieść to na sufit, tą nieckę, ten zarys tego prysznica i zobaczyć, jak to mi wychodzi, gdzie ta lampa by mogła być. I dopiero zadecyduję, czy pociągnę tędy, czy pociągnę naokoło. Gdybym pociągnął sufitem, to by mi tu dużo rzeczy rozwiązało, bo by się okazało, że te dziury, które porobiłem, są niepotrzebne. I najprawdopodobniej zmniejszyłoby mi to grubość tego tynku, który bym musiał tu zrobić na tej ścianie. Więc zaraz wypiję kawę, przemyślę to I zobaczymy, bo stary, stary prąd wyprułem. To jest tak, że to jest puszka gniazdkowa i z tej puszki idzie do bezpieczników i z tej puszki rozchodzi się tylko łazienka, więc tak zostanie, tylko że po nowemu, na nowych przewodach. A ta puszka jest oświetleniowa i ta puszka oświetleniowa posiada łazienkę, przedpokój i W C. I na łazienkę pójdzie nowy kabel, wszystko. Reszta tamtych kabli, one gdzieś tam sobie idą po tamtej stronie. No zostaje, bo <clears throat> nie będę pruł i szukał. Wymieniamy tylko to, co jest w łazience. Natomiast w łazience będzie właśnie tylko ten kabel, który daje oświetlenie tutaj i kinkiet w szafce. Ale szafka jest tak zbudowana, że w środku ma gniazdko. <clears throat> Nie wiem, do czego to gniazdko, do ładowarki, do suszarki, nie mam zielonego pojęcia. I chciałbym te gniazdko zrobić na przewodzie dwa i pół, nie na półtorówce, czyli pociągnę ten prąd z gniazdek, żeby w gniazdku był dwa i pół kabel, nie półtora. Bo jakby nie było tego gniazdka, to pewnie bym puścił z oświetlenia, żeby już było pod oświetleniem. Ale że tam jest jeszcze gniazdko i to jest z jednego wszystko pociągnięte w tej szafce, no to zrobimy dwa i pół. Dobra, biorę się za robotę, koniec ględzenia, kawę trzeba dopić. Tu sobie tło przygotowałem, wkleiłem sobie kawałek płyty, tło pod baterię. I teraz jak przyłożę, e, przyłożę moje te, moje oczka, to delikatnie wychodzi to poza lico, e, poza lico e, betonu. E, no i po prostu to przyładuję i przykręcę i nie muszę tu kombinować już z ustawianiem, bo te tło mi ustawia wszystko. Gorąco tu jest jak w piekle w tej łazience. Nie ma żadnych zaworków, żeby zakręcić ten grzejnik, żeby go coś zdrutować. No trzeba żyć. Po prostu nie da się wysiedzieć. Także biorę się za robotę. Łazienka na tą chwilę wygląda tak. Posprzątana. Słuchajcie, woda jest zrobiona. E, oczywiście w tym kącie <clears throat> grzejnik jest powieszony nowy, gdzie ma być. No i tu są wystawione pałki do połączenia się z tym, co w szachcie. I teraz ta rura jest tu poprzykręcana i tak samo tutaj, żeby w momencie, nie będę jej bardzo wyginał, bo to świeże jest, żeby w momencie grzania tutaj pozwoliło na wygięcie tej rury i żeby tu się nic nie zadziało.
Więc tak to zostaje. Będzie można już coś tutaj robić, jak wyschnie. I teraz tak, <clears throat> grzejnik jest niepodpięty, a ja tutaj mam zgrzew, czyli kolanko. Ale ta przestrzeń cała, co tam jest, jest wypiankowana. Więc, i to samo jest tutaj. Więc ta sama piana nie puści tej wody gdzieś tam, żeby tam leciało na dół i ble, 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 ble. Tylko ta woda będzie musiała wyjść tu na zewnątrz, więc tu się zrobi mokre, tu nie będzie płytek. I no i tyle. No jeżeli będzie mokre, znaczy, że jest nieszczelne. Bo tak to wiecie, bym mógł sobie czekać do śmierci. A dwa, że to spokojnie pokażę, tak? Nawet jak robicie płytki, no wiadomo, że nie możecie zrobić tak, że puścicie grzejnik, tu macie zachlapane i od razu ładujecie płytki, bo wtedy nic nie zobaczycie. Musicie to zostawić, żeby to pochodziło i nawet jak to wyschnie, to po prostu tu się zrobi, e, zrobi się mokre wokół tego. <clears throat> Warunek jest taki, że musicie tą przestrzeń uszczelnić, żeby ta woda gdzieś tam sobie nie leciała. I do tego piana rozprężna, myślę, że spokojnie się nada do tego, żeby pokazało tą wodę. No tu mam kanalizację pralka, zawór do pralki, tu będzie gniazdo jeszcze nie zrobione. Bateria już wisi, ustawiona. Tutaj już też wyszłem, kanalizacja obniżona, wszystko zrobione tak jak książka pisze. Został mi ten kąt do ogarnięcia i nawet miałem to w planach, ale taki myk jest, słuchajcie. Umywalka zamówiona według jednego sklepu. Wymiar osiemdziesiąt dwa i pół długość. W drugim sklepie ta sama umywalka, w tym samym sklepie, tylko w innym miejscu, bo pojechałem zmierzyć coś tam sobie przy tej umywalce i się okazało, że w drugim sklepie ma centymetr mniej. No i teraz kurwa nie wiem, <clears throat> do ilu ja mam to zrobić i muszę po prostu pojechać. Za dwa dni już będę mógł odebrać to wszystko, ma być już gotowe, więc muszę pojechać odebrać tą umywalkę, żeby ją fizycznie mieć, bo według w ogóle specyfikacji jest napisane osiemdziesiąt, a <clears throat> osiemdziesiąt dwa i pół ma ta umywalka. A szafka jest osiemdziesiąt, czyli jest dwanaście milimetrów z jednej, dwanaście milimetrów z drugiej, poza szafkę, poza obrys szafki. I żeby tu nie dać ciała, muszę tą umywalkę mieć, bo jak zrobię pod osiemdziesiąt dwa i pół, a przyjdzie osiemdziesiąt jeden i pół, to będzie lipa. No i tutaj ten myk z tymi drzwiami jeszcze też tego nie ogarnąłem, ale powolutku coś się robi. Także tak to wygląda. Szacht zostaje otwarty. Teoretycznie <clears throat> jeszcze tam ze dwa dni. Potem sprawdzę dokładnie, czy coś kapie, nie kapie. No i tyle. I będziemy zabudowywać ten, tą rewizję w szachcie.
Zastanawiam się, czy tego nie zrobić dopiero po grzejniku, bo jak coś tam wpadnie, to by było łatwo to wyjąć, a jak ja już to zamuruję, to już nie wyjmiemy tego. Więc może, może tak zrobię, że dopiero po grzejniku. No dobra, tyle o ile. Coś tam się robi, coś tam się dzieje. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.